Hej, hej kochani, witam serdecznie, z tej strony Mario, zapraszam do oglądania kolejnego odcineczka z Oriego and the Call of the Wild and the Blind Forest, sorry. Pomyliłem się z inną wersją. I teraz tak, ja wróciłem tutaj na dół, jak widzicie. A tam do góry wejść nie mogłem dalej, więc nie wiem czemu. Ale weszłem tu. I tutaj mnie zaatakował znowu. Teraz tak, zobaczcie. Jak zesz-, zeszłem tu, otworzyły mi się drzwi. Ja sobie mogłem tam strzelić na dół. I hop. Klink. Co spowodowało otwarcie drzwi. Tych tutaj oto. Okej. Więc lecimy dalej z tematem. Już widzę sowę. Już widzę, że będzie mnie wkurzać. Na sto procent. Chodź tu. Dobra. Sowy nie lubię, bo sowa bardzo mocno atakuje. Kurde, zmarnowałem tylko ten. Okej. Widzę, że mamy... Aj! Kurwa, przejście, ale... Jak ja mam tu znowu przejść? Znowu jakieś tutaj wymysły. Jak ja mam otworzyć te drzwi? Czy wystarczy, że ja... Nie. Hmm. Czekajcie. Hmm. No nie, nie da rady. Czyli znowu jakiś błąd. Dla mnie. Jest to utrudnienie. Kurde no. No tyle odkryliśmy tak, tych tutaj dodatkowych tych. I dalej nic, nie? Ciekawe, czy ja tam bym mógł wleźć. Od góry może? Tam bym musiał się dostać. Jasny gwint, ile tu jest. Tu nie wlezę od tej strony. Wiecie co? Musiałbym iść tu. Tu chyba. I spróbować się tam dostać. W ten teren. Czyli dobra. Wracamy na górę.
Od razu, od razu, od razu na górę. Zbieramy ten, bo tego nie mam za dużo. Teraz dużo zużywam, widzicie, tu bym chciał się dostać. Też nie mogę. O, kula energii. Ej. Dobra, na górę. O! Już myślałem, że nie, nie dam rady. Ej! Trafił mnie. Skubany. Kurwa mać. Na chuja się z nimi bawię. No nie, na cholerę ja się z nimi bawię. Dobra, jestem tu. Zobaczcie, nawet porządnie przeskoczyć nie potrafię. Hej! Masz potrójny skok, a kurde, nie możesz poradzić? Noż. Małpa, spierdalaj! Już kurde, ten mnie znowu też dwa razy trafił. Nie no, ja ginę na własne życzenie, nie? Z własną, kurwa, głupotę. Dobra. Pomału, ze spokojem. Nie! Ło! Ja pierdolę. Nie no, nie wierzę. Dobra, wiecie co, widzimy? Yy, gdzieś tam, gdzieś tam do góry. O, nie wiem, no spróbuję tutaj dojść, w to miejsce. I zobaczyć, czy tam mogę coś rozkminić, czy nie.
A później będę chciał się udać. Eee, gdzie ja to chciałem? Kurde, czekajcie. Tu. I spróbuję, spróbuję coś tam zrobić. Może tam mi się coś uda. Dobra. Yy, teraz tak. Wróci... Jesteśmy tu do góry. Teraz taka rozkminka. Aj, kurwa. Nie wiem, czy mi to będzie działać. Aj. Wiecie, o co chodzi? Aj. Czy ja będę tak w stanie przeskoczyć? No nie, nie w ten sposób. No nie, kurwa. On musi wystrzelić. Ach. Jeśli dałbym radę tak przeskoczyć przez tych dwóch, to prawdopodobnie jest. Jest! Ło, dobra, zapis. Matko boska. Dobra, jesteśmy. Weszliśmy tu. Panie, panowie, mamy ognistą krainę. Tu już widzę, że będzie coś grubo. Tu będzie coś grubo. Co my tu mamy na dół? Na dół jest jakaś jaskinia. Z chęcią bym ją sobie spenetrował, wiecie, o co chodzi? Oj. Ale... Dobra. Dobra, ja tam nie mogę nic zrobić, więc lecimy dalej. Lecimy tu. O kurde. Dobrze, mam ten potrójny skok już teraz. To znaczy co? Muszę coś zdobyć? Tak. Najwidoczniej. Ten cały element musi być gdzieś tutaj.
Prawdopodobnie musiałbym to zrobić w ten sposób. Ej, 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 tam coś było. Mhm. Zaraz zginę i tyle z tego będzie. Dobre. Ło! Mamma mia. Uff. A, to była góra. Przejście górą. Nic więcej. No dobra, ale tak czy siak spróbujmy. A i dostałem. Ale ja nadal nic tu nie widzę. A, dobra, czekajcie. O to chodziło. No i dobra, ja sobie zapiszę, bo tutaj, wiecie, dostać się tutaj było nie lada wyzwaniem. Okej. O kurde. Nie, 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 nie. Tak to my nie róbmy. Dobra, lecimy na dół. Jo. E, małpa. Do wody. Hehehehe. Ojoj. Co tu mamy? Tego pajaca. Ognistego. Jak to mam przejść? A ja muszę iść do góry. Czy ja muszę go załatwić? Ej, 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 ej. No, dobrze, że zapisałem. Oj. Oj. Ale on jest... Powiem wam, denerwujący będzie. Ale dobra. Musiałem stracić trochę energii. Bo... O kurde.
I co teraz? Jak ja mam się tam dostać? Czy ja miałem go użyć? O! Jolo. Co, tu nic więcej nie ma? Ej, serio, tylko po to ja tu przyszłem? Oh my goodness. Okej. Wiecie co? Co ja mam tu? Ultra Defense. Hmm. Triability, dobra. He, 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 he. Dobra, tak czy siak muszę coś znaleźć. Tego tutaj na pewno nie ma. Może być tam do góry. Widzicie to? Więc dobra. Próbujmy się tam udać. Muszę i tak wleźć na górę. Małpa, padaj. Nie denerwuj mnie. Nie, kurde. A już... Już było fajnie. A to nadal nie tu. O kurde. Czy ja muszę się tam dostać?
Nie, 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 nie. O to chodziło. Dobra. Ja pierdzielę. Powiem, że czasami coraz bardziej wymagająca ta gra się zrobiła. Dobra. Nie, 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 nie. Kurwa. Chciałaś mnie zabić. Dorwać, nie? Przy okazji się zabiła, nie? Dobra. Mamy to? I co? A czekajcie, coś wykombinuję? Nie. To szczerze mówiąc nie wiem. Szczerze mówiąc nie wiem. Znowu. Coś mi się udało odkryć, ale i tak jesteśmy w czarnej dupie. Za przeproszeniem. No już kurde, mol. Czekajcie. No i co ja mam tutaj z niby zrobić? Z tym nic nie zrobię. Małpa. Te małpy się strasznie szybko respią. Kurwiają mnie trochę. Ale spoko. Dobra, ja bym się wrócił tam do tego zapisu z chęcią. Ale tam się wrócić, to, to jest co robić, niestety.
I ciekawe, czy w tym momencie ja będę mógł coś tutaj zrobić. A odkryłem jedną rzecz. Tylko wiecie co? Ja wam to pokażę, jak to znajdę. No, przez przypadek to odkryłem poza odcinkiem. A ja w tym czasie spróbuję się udać tutaj. I znowu spróbuję się tam dostać. Udało nam się tutaj dostać, więc myślę, że tutaj też musi być jakiś sposób, nie? Dobra, yy, wróciłem. Jesteśmy tutaj. Widzicie ten słupek? Ja takich słupków ominąłem chyba, kurwa, z dziesięć albo lepiej. I teraz patrzcie to. Jolo. Jolo. I jolo, nie? Zobaczcie. Otwierają nam się drzwi. A serio, takich drzwi my ominęliśmy od groma. Gdzie ja się wkurzałem, że nie mogę czegoś kurwa przejść, nie? No, zaraz jeszcze tu zginę i będzie tyle z tego. Dobra, przecież ja tego nie muszę robić. Tutaj muszę przejść, proszę bardzo. Okej. Mamy wodę. Wow. No to sobie oczywiście wykorzystajmy. Mamy pełne drzewko. I teraz tak. Które byśmy tutaj robili następne? Mi się wydaje, że poszlibyśmy sobie w takie drzewko. Tutaj ukryte ten. Tu jest chyba bardziej do walki. Ta. A to dru-, a ten drugi jest bardziej do eksploracji. Z tym, że ja, ja tutaj lubię eksplorować, więc... Dobra. Jolo, jesteśmy gdzieś tu. Kolejna duża lokacja. Hi, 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 hi.
Dobra, załatwiony. Będzie tu horni jakiś. Nie wiem, ale tu się zaczyna coraz grubiej. Czy ja tego nie mogę rozwalić, nie? Nie. Kurde. Tu jest jedna, druga ścieżka. Trzecia ścieżka. Tych dróg się tutaj robi coraz więcej. Okej. No, nie no. Okej, mamy drogowskaz. Czy bym się zbliżał w końcu, wiecie, do tego punktu, gdzie chciałem, tak jest. O nie. Znowu ty? Dobra. Dobra, ja sobie zapiszę w tym miejscu. Jesteśmy bezpieczni. Ty- Tylko teraz pytanie, czy iść tam eksplorować? Czy iść tutaj zawalczyć z tym? Czy wy to widzieliście, co to kurwa było? Nie, on jest za szybki. Masakra. Jak on to robi? Ja albo muszę przejść jakąś inną drogą, <laughs> albo nie wiem, ale dobra. Masakra. To, co on odjebał, to była masakra. Hihihi.
Dobra. No tam nie wlezę i tak. Oj. No nie. Już tak wysoko nie wejdę. Okej. Czy to był błąd? Zabijając tego pająka? Najprawdopodobniej tak. Tak, najprawdopodobniej tak. Bo ja się teraz nie dostanę tam do góry. Bez tego pająka. Jolo. To widzita. Uuu. Dobra. Jop. <laughs> Na szczęście w tej grze można ginąć do woli. Bez jakichś większych konsekwencji. Ja pierdzielę, no. No nie mogę. Dobra, nie chcę go zabijać na razie. Może mi się jeszcze przydać. Chociażby, żeby wejść tam. Dobra. Co my tu mamy? Znowu sowa.
Jak ja mam się tam do góry dostać? Okej. Okej. Wiecie co, najwyżej... Albo nie, dobra. Zakończymy tu. A w kolejnym odcinku spróbujemy zawalczyć z tą wielką sową. Więc zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, jeśli się podobało. Na razie, trzymajcie się, cześć.